Cześć, z tej strony Oskar, witam Was bardzo serdecznie na kanale Krypto na Fali. W dzisiejszym odcinku przejdę do analizy Bitcoina, opiszę ten cały ruch wzrostowy, który miał miejsce w ostatnim czasie. Dodatkowo pokażę różne wskaźniki, które ewidentnie pokazują, co wydarzyło się na Bitcoinie i dlaczego on poszedł teraz do góry. Dodatkowo przejdę do altów, co obecnie rozgrywam, no i na samym końcu powiem też, co robią w aktualnej sytuacji na rynku wieloryby. Więc jeśli jesteś zainteresowany, no to zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze zacznę, jesteś nowy na tym kanale, no to zachęcam do oddania subskrypcji, włączenia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Przechodząc już do materiału, to na samym początku chciałbym powiedzieć o wskaźniku, o którym już wielokrotnie mówiłem, mianowicie jest nim wskaźnik, który pokazuje otwieranie się pozycji wielorybów do osób detalicznych, czyli retailu. Jest to ogólnie proporcja, czyli w danym momencie, jak jesteśmy w obszarze zielonym, oznacza to, że wieloryby tak naprawdę chętniej otwierają pozycję na dźwigni. No i co tutaj możemy zobaczyć, co wydarzyło się w ostatnim czasie? Tak naprawdę weszliśmy do obszaru zielonego czternastego marca i jest obecnie dwudziestego piątego marzec i już trzyma się ten cały poziom przez jedenaście dni. Jest to dla nas bardzo pozytywny znak, ponieważ wieloryby wróciły do gry. Jak tutaj spadaliśmy, było zainteresowanie, oczywiście takich mniejszych przejść nie liczę, z tego względu, że tutaj przeważnie retail łapał spadające noże, o czym też już mówiłem wielokrotnie. Ostatnio tak naprawdę byliśmy w zielonym obszarze od października do stycznia, no i teraz wchodzimy znowu do zielonego obszaru, jesteśmy już w nim jedenaście dni i według mnie jak tutaj utrzymamy się przez jeszcze kilka dni, to jest to bardzo pozytywny znak, jeśli chodzi o dalsze wzrosty. Co więcej, przejdę zaraz do różnych pozycji, które otworzyły wieloryby, no i tam też ewidentnie widać, że są one na chwilę obecną bardziej zainteresowane longami. Oczywiście pojedyncze wieloryby otwierają shorty, natomiast nie wiemy, w jakiej perspektywie czasu oni to otwierają. Dodatkowo teraz chciałbym przejść do strony A G G R, która pokazuje wolumen na różnych giełdach, w tym Coinbase, Bitfinexie, Binance czy Bybicie. Według mnie w tej hossie kluczowe jest sugerowanie się wolumenem na Coinbase z racji tego, że właśnie tam kupują Bitcoina instytucje i E T F-y. I jak widzimy zwiększony wolumen popytowy, to prawdopodobnie jesteśmy blisko dołka i szykujemy się na dalszy wystrzał. Co więcej, w ostatnim czasie, jak Bitcoin kosztował sto pięć sto sześć tysięcy dolarów, to widzieliśmy, że aż cztero-pięciokrotnie Coinbase nie chciał pozwolić na rajd Bitcoina na nowe A T H. Widzieliśmy wtedy dystrybucję E T F-ów i instytucji. Istniało wtedy bardzo duże ryzyko zawrócenia kursu. Co prawda teraz widzimy, że Coinbase zaczął ponownie akumulować, Binance sprzedaje, natomiast ja Binance'em nie lubię się sugerować z racji tego, że tam są właśnie największe manipulacje. Fioletowe to widzimy, że w tym miejscu były bardzo duże likwidacje. Zazwyczaj takie likwidacje powinny być naszym punktem odniesienia i szukaniu lokalnego dołka. Oczywiście to zależy, o jakich interwałach mówimy. Wracając jeszcze do Hyblocka, to widzimy tutaj ten drugi wskaźnik, który pokazuje otwieranie się pozycji osób detalicznych, czyli retailu. Jak widzimy, że ten wykres spada, to osoby detaliczne są bardziej zainteresowane otwieraniem pozycji na spadki. Czyli tak naprawdę idziemy teraz do góry, retail próbuje na siłę shortować, liczy, że ustrzeli górkę, natomiast wieloryby zwiększają swój udział w otwieraniu pozycji. Wydaje mi się, że wykres tutaj może jeszcze trochę pobujać, co prawda otworzył się ostatnio gap na kontraktach C M E, może być domykany, ale też warto uwzględnić to, że możemy go domknąć dopiero w bessie. Co więcej, takie, mm, takie gapy na C M E są domykane w dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, ale tutaj nie wiemy, kiedy tak naprawdę one się domkną, czy domkną się dzisiaj, jutro, czy za tydzień, czy za dwa. Natomiast wydaje mi się, że tam prędzej czy później wrócimy, ale krótkoterminowo Bitcoin, Bitcoin wygląda bardzo optymistycznie. No i teraz przechodząc do analizy Bitcoina, to ostatnio mieliśmy tutaj Daily Fair Value Gapa, dotknęliśmy go, tutaj była bardzo dobra okazja na short, no i następnie weszliśmy tutaj do tych dwóch zielonych stref. Ja osobiście spodziewałem się odbicia dopiero od tych poziomów, natomiast nie wykluczałem też odbicia od tego czterogodzinowego Fair Value Gapa. Poszliśmy do góry, ponownie weszliśmy do tego Daily Fair Value Gapa, który wygenerował się wcześniej, no i teraz wykres zaczął konsolidować. Według mnie, jeśli mamy mówić o dalszych wzrostach, powinniśmy się tutaj utrzymać, pójść do tej strefy, a jeśli chcemy mówić o nowym A T H, to według mnie kluczowe jest przebicie się tych poziomów. Na razie cały rynek krypto wygląda bardzo optymistycznie i co prawda widzimy też to na CoinGecko, na wystrzałach na memecoinach i naprawdę bardzo dużo memecoinów zaczęło teraz iść do góry o trzydzieści, czterdzieści procent czy nawet pięćdziesiąt procent. Oczywiście, że wcześniej spadły o dziewięćdziesiąt procent, o osiemdziesiąt procent, ale to jest związane z tym, że jak widzimy spadki i bardzo dużo osób mówi o bessie, to kto tak naprawdę ma przytrzymać projekty, które nic nie wnoszą do technologii. Memecoiny, większość altów to jest jedynie spekulacja i jak jakiś inwestor jest na minusie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent, to z jakiej racji ma go przetrzymać, ma te memecoiny przetrzymać do dalszych wzrostów, skoro nic za tym nie stoi, większość memecoinów upada, trzeba zdawać sobie z tego sprawę. No i tak naprawdę memecoiny, większość tych shitcoinów, tych altów z niższym market capem, one mają tylko rację bytu, kiedy jest pozytywny sentyment na rynku. Teraz widzimy, że Fear and Greed Index jest na poziomie czterdziestu sześciu, ostatnio był na poziomie dwudziestu, piętnastu, więc rynek obecnie jest dalej w strachu, natomiast zaraz będzie prawdopodobnie neutralny. Dodatkowo jak przejdę teraz na stronę CoinGecko, no i wchodząc do kategorii memecoiny, no to widzimy, że w ostatnim czasie memecoiny zaczęły rosnąć do góry. Poszły o trzydzieści do czterdziestu procent, no i bardzo dużo nowych shitcoinów, nowych projektów z niskim market capem budzi się na DexScreenerze i jest więcej deweloperów. Mówię o tym dlatego, że jest też pozytywny sentyment chwilowo na rynku, no i dużo tych projektów idzie do góry. Warto zaznaczyć, że w ostatnim czasie większość memecoinów spadła o blisko dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent, no i tak naprawdę dużo osób teraz wraca do memecoinów, wieloryby zaczynają krótkoterminowo spekulować i według mnie mogą to być fajna okazja do odpalania trade'ów.
Ja w tradingu stosuję taką zasadę, że wyznaczam kierunek, wyznaczam kategorię, czyli według mnie jak memecoiny teraz prosperują dobrze, wyznaczam odpowiednie strefy płynnościowe, odpowiednie strefy zakupowe, no i gram pod longa z odpowiednim risk to reward. Dodatkowo w ostatnim czasie rozgrywamy bardzo dużo trade'ów na memecoinach, w tym na Trumpie. Ostatnio prezydent Trump zatweetował na Xie na temat tego memecoina, no i w bardzo szybkim czasie poszliśmy do góry. Warto zaznaczyć, że w tym momencie w ciągu piętnastu czy tam dziesięciu minut odpaliło się bardzo dużo zleceń zakupu Trumpa oraz wiele longów retailu i osób detalicznych. Wieloryby wchodziły tak naprawdę w longi tutaj, ci insiderzy co wiedzieli, że Trump zatweetuje, a retail łapał tutaj tak naprawdę na siłę longi. No i tak naprawdę ja nie chcę wchodzić w longa tutaj, kiedy wiem, że odpaliło się tutaj tyle zleceń zakupu, że cena prawdopodobnie tam zawróci, żeby zrealizować te wcześniejsze ordery. Ja interesuję się bardziej spadkiem do tych poziomów, do zawrócenia chociażby zero pięćdziesiąt, zero sześćdziesiąt Fibo oraz innych stref, no i następnie odbicia. Na Discordzie rozgrywaliśmy tego Trumpa, podałem tutaj entry na jedenaście trzydzieści cztery, no i fajnie wszedł i zrealizowaliśmy risk to reward jeden trzy, więc tak naprawdę ryzykujemy chociażby sto dolarów, żeby zarobić trzysta dolarów. Ruszyliśmy też tydzień temu z challenge'em, który ma na celu pomnożyć kapitał w saldzie tradingowym z dwóch i pół tysiąca dolarów do pięciu tysięcy dolarów. Na przestrzeni ostatniego tygodnia zwiększyliśmy już to saldo tradingowe do trzech tysięcy stu dolarów, więc jesteśmy naprawdę na bardzo dobrej drodze i na przestrzeni, na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy mamy skuteczność osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Większość trade'ów zamieszczamy na Xie, na Telegramie, na Discordzie, więc zapraszamy do zaobserwowania naszych mediów społecznościowych. Jest tam też bardzo dużo materiałów edukacyjnych, no i pokazujemy, jak rozgrywamy rynek w krótkim terminie. Ja osobiście jestem zadowolony z tych spadków, ponieważ cały czas traduję, portfela spot nie ruszam, mam tam najwięcej Bitcoina i Ethera, oczywiście z dużą przewagą Ethera i tak naprawdę czekam na Q cztery dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Teraz nie interesuje mnie sprzedaż Ethereum, które spadło czterdzieści do pięćdziesięciu procent od ostatniego szczytu, tylko czekam na dalsze wzrosty i nie ruszam tego portfela. Dla mnie to nie ma znaczenia, czy Ether kosztuje krótkoterminowo dwa tysiące dwieście dolarów, czy trzy tysiące, czy trzy tysiące pięćset dolarów, bo ja i tak teraz tego bym nie sprzedał, a wiem, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wysoko prawdopodobne, że będziemy znacznie wyżej. No i teraz wykorzystuję tak naprawdę okazję na tradingu i maksymalizuję swoje stablecoiny. Na przestrzeni ostatnich pięciu miesięcy znacząco pomnożyłem swoje saldo tradingowe, więc tak naprawdę ja nie czuję tych spadków, cały czas dokupuję Bitcoina, dokupuję Ethera i tak naprawdę wystarczy, że Ether pójdzie na trzy tysiące trzysta dolarów i mój portfel będzie znowu szybciej na A T H. Więc ja nie muszę czekać w ten sposób do czterech tysięcy dolarów, tylko wystarczy, jak pójdzie minimalnie niżej, z racji tego, że cały czas dokupuję, cały czas uśredniam na tych spadkach, Dodatkowe stablecoiny, większość będę wrzucać, jakby Bitcoin spadł do siedemdziesięciu czterech do siedemdziesięciu sześciu tysięcy dolarów. Natomiast na chwilę obecną według mnie jest to o wiele mniej prawdopodobne i bardziej spodziewam się wzrostów do wyższych poziomów niż zawrócenia do tej strefy, o której mówiłem też w poprzednim filmie. Na samym końcu tego odcinka chciałbym powiedzieć o moich planach na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zaczynając od portfela Spot, to posiadam głównie Bitcoina i Ethera, ale warto zaznaczyć, że znacznie więcej mam Ethera niż Bitcoina w portfelu. Gram pod Q cztery dwa tysiące dwudziesty piąty i uważam, że wtedy właśnie będą szczyty na Bitcoinie oraz na Etherze i będę ewakuować się do stabli. Czy to będzie wrzesień, październik, listopad, może grudzień, nie wiem. Będę sugerować się wtedy wskaźnikami, różnymi czynnikami makroekonomicznymi, no i uważam, że właśnie one pomogą ewakuować mi się z rynku. Z racji tego, że nie wykonuję żadnych ruchów na port-, na portfelu spot, to jestem mocno zaangażowany w trading. Traduję już od wielu lat i naprawdę w ostatnim czasie na przestrzeni ośmiu do dziesięciu miesięcy nie było żadnego miesiąca na minus, a jak miałem jeden miesiąc na minus, to był naprawdę blisko zera, więc cały czas w ten sposób zwiększam swoje stablecoiny. Mam dziewięćdziesiąt procent portfela spot i dziesięć procent trading. Natomiast jak portfel spot spada, chociażby ostatnio był mocny, mocny spadek na, na Etherze, no to spadliśmy tak naprawdę na moim portfelu spot o blisko trzydzieści pięć procent. Natomiast jak ja zwiększam cały czas swoje saldo tradingowe do trzydziestu do trzydziestu pięciu procent, to mam znacznie więcej stablecoinów i cały czas później wrzucam to do portfela spot. E, Chciałem jeszcze pokazać tak naprawdę, co my tradujemy, naszą całą skuteczność. Tutaj na Discordzie jest zakładka i pokazuję dosłownie wszystkie swoje trady. Na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech tygodni dosłownie skuteczność dziewięćdziesiąt procent, wcześniej też była bardzo dobra. No i nawet robiłem tutaj wcześniej wszystkie podsumowania od początku tutaj założenia tego kanału na Discordzie, ale oczywiście na Telegramie też byliśmy dużo wcześniej. No i widać ewidentnie, że mieliśmy tutaj naprawdę sporo pozycji na plus. E, Chociażby tutaj były podsumowania trade'ów z ostatnich dwóch tygodni od jeden do dwudziestu dwóch, no i było tak naprawdę osiemdziesiąt procent skuteczności, saldo tradingowe powiększyło się o osiemdziesiąt procent. Na Telegramie, na Xie cały czas zamieszczamy nasze sygnały, więc jeśli jesteś zainteresowany, no to zapraszam do zaobserwowania. No i to by było w sumie dzisiaj na tyle. Widzimy się w kolejnym materiale. Jeśli filmik Wam się spodobał, no to zachęcam do oddania komentarza, do pozostawienia łapki w górę. No i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!